Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Ciekawe Powtórki w World of Tanks. Widzimy tutaj T30 na mapie Westfield. Nie komentowałem jeszcze dla Was tej bitwy, zresztą swojej, więc ją skomentuję z dziecinną łatwością. No i kolejny odcinek, który nagrywam w ten sposób w 60 FPS-ach. Znaczy początkowo w 30, ale później w czasie komentowania jest to 60. Więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Tytuł odcinka to Łatwizna, jak szybko zrobiłem niezły wynik, który kwalifikował się, aby pokazać go w tej serii. Oczywiście korzystamy z opuszczania działa, super działo. Naprawdę nieźle, obrażenia mogłyby być większe, ale nie narzekam. Parametry nie są najgorsze, ale jakby były zbafowane, wcale bym się nie obraził. Chodzi tu głównie o celność i czas celowania. W sumie przeładowanie też może być, ale nie jest źle nawet teraz. Pierwszy strzał w Emila 2 wszedł pięknie. Teraz w suczkę też wszedł. Pięknie wchodzi, ten dźwięk działa, naprawdę robi robotę. No, dostałem za jakąś resztkę. T10 się tu do mnie zaleca. Chyba sobie z nią tu poradzę, a jednak nie. Cofam się z powrotem na Emilka, bo to jest istotne zagrożenie, jak gra na wieżę. O, ale tu szczęśliwie strzał jeszcze z gąską, 823. Oczywiście powyżej średniej. I T10 podjeżdża. Ale ona tu nie wyrobi. Patton mi tu. No nie, jak ja wyjeżdżam. Chowa się T10, ale nie daje rady. I w bok ją przebijam za ile tam? 755, jak Tiger widać, ale to później się nim zajmiemy, bo celność trzeba mieć na jego nadbudówkę czy tam górną płytę. Na razie są lepsze cele, gdzie można korzystać z pancerza wieży. Borsuczek. Pięknie. Została resztka dobity. Współpracujemy tutaj z Pattonem bardzo ładnie. Wjeżdżam na nich, trójką bym się mógł zająć. Ale tego nie robię, T34. Chodzi za morakiem za nie wiadomo ile, bo pękł. O, 1057, ładny damage.
Oczywiście lepiej taki Morak działem, które mniej zadaje. Tak 50, 100, 150, 200. O, teraz jak Tiger. Ciężki to będzie strzał, ale weszło, ale weszło. I nagle już 5600 mamy. Naprawdę szybciutko. Oczywiście nie każda bitwa tak wygląda, ale jednak bywają. Dobra, zniszczony. Nie sprawdzałem jak płynność w poprzednim nagraniu, ale tutaj myślę, że lagi wynikają z tego, że tak było od początku w nagraniu. Dwa kile są, teraz chcę strzelić tamtych. Mam prawie full HP, zanim by mnie rozwalili, już by byli zespotowani przez sojuszników. Tu wynik bitwy Czar Futurem, bardzo fajna dziewiątka. Była nim bitwa czy nie, to tego już nie pamiętam, ale na pewno będzie, na pewno. Jest Project, to no nie, to prawie strzał niemożliwy jest. O, widzicie, bardzo niewiele brakowało, troszeczkę wcześniej i by weszło, no niestety. No już taki powyżej 6000, no to super wynik. Jak na dziewiątkę, bo dziesiątki jednak mają wyższe możliwości, większe. Nie udało mi się teraz standard B, zdając moje życie będzie gdzieś za górką, gdzie nie będę mógł go obstrzelić. Poza tym jestem za nisko. Patrzymy jak tam. Nie ma opcji, widzicie? T92 się nim zajmie. Lajcik 8 poziomu. I to nawet nieźle, jeszcze sojusznicy mu chyba pomagają. Arta, jak widzimy. Koniec. Koniec tej bitwy. Ale odcinka nie. Dlaczego? Ponieważ jeszcze jak zwykle wyniki końcowe.